Proszę bardzo.
To ja będę pokazywał.
Tak. Wszyscy! Kto stworzył fruwające ptaszki, fruwające ptaszki, fruwające ptaszki? Dobrze, lepiej! A kto? Nasz Ojciec Bóg. Tak!
Brawo, brawo!
Mogę coś jeszcze powiedzieć?
Czy może pan coś powiedzieć? No bardzo proszę.
No, chciałbym tak skorzystać z okazji.
Tak.
Śpiewać nie będę.
No to dziękujemy panu bardzo.
Pudełeczka nie zabrałem, bo musiałem schować.
Ale co pan robi?
Wyjdziesz za mnie?
Żyją, żyją nam! Jeszcze raz, jeszcze raz! To jest prawdziwa sytuacja, proszę Państwa. Cieszymy się, że na swoją nową drogę wybraliście Biblię. Niech Wam przyświeca w tym życiu. Wszystkiego dobrego. Pan Adam Paweł.